Hejka, nazywam się Marlena, jestem z Podkarpacia, chodziłam do szkoły do Rzeszowa, gdzie się spotkałam z panem Kamilem, który był moim nauczycielem w trzeciej, czwartej klasie liceum, a więc już bezpośrednio mnie prowadził do tej matury z matematyki. Najpierw tymi powtórkami, które robiliśmy działami, skupialiśmy się na tych najważniejszych rzeczach, ponieważ no jak to jest jednak w tej czwartej klasie liceum, czas nas gonił. A później skupiliśmy się na arkuszach maturalnych. To wszystko, te zadania maturalne i skupienie się też na kartach wzorów, żeby wiedzieć, co jest, jak się po nich poruszać, pozwoliło na osiągnięcie wysokich wyników, na taką swobodę na tej maturze z matematyki i przyzwyczajenie się do tego trybu, jakim jest właśnie ta forma maturalna, ponieważ nie jest to to samo, co sprawdzian czy kartkówka. Osiągnęłam w końcu bardzo zadowalający wynik, który pozwolił mi na dostanie się na te wymarzone studia i od października będę studiować kierunek lekarski na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Matura z matematyki była tam potrzebna. Brali pod uwagę zarówno matematykę rozszerzoną, jak i podstawową. Ja rozszerzonej nie miałam, tylko podstawową, co od razu stawiało mnie w trudniejszej sytuacji niż ci, co mieli matematykę rozszerzoną, ponieważ miałam gorszy mnożnik, a tą samą po prostu, tą samą listę, czy tą samą jakby turę. I ten wysoki wynik, ten bardzo zadowalający wynik, który dostałam, który otrzymałam, pozwolił mi na w ogóle konkurowanie z nimi i dostanie się z pierwszej listy. Zdecydowanie mogę Wam polecić te zajęcia, skupianie się na tych zadaniach maturalnych, na arkuszach i bezpośrednio już przerabianie ich przed, tej, przed tą maturą pozwala na taką swobodę i obycie z tym wszystkim. No i dzięki temu właśnie tej maturze czułam się tak pewna siebie całkiem, wiedząc, że napiszę ją dobrze i wiedząc, że te zadania nie są bardzo jakieś wymagające, tylko są to zwykłe zadania, z którymi już miałam styczność. Początkowo maturę próbną napisałam na około osiemdziesiąt kilka procent, dziewięćdziesiąt kilka procent i był to wynik zadowalający, ale jeszcze nie ten idealny, jakby, który chciałam, a więc praca własna, także prowadzenie przez świetnego nauczyciela pozwoliła mi w końcu na osiągnięcie tego wymarzonego wyniku. I zawdzięczam to zarówno właśnie sobie, jak i panu Kamilowi. Jeżeli macie taką możliwość i szukacie jakiegoś kursu czy korepetycji, to zdecydowanie mogę Wam tutaj polecić pana Kamila.